Siemaneczko, Ogramto z tej strony i dzisiaj otworzymy sobie jeden z moich ulubionych produktów, czyli Milk Box, ale tym razem z iono. No kurczę, długo oczekiwany box, bo dwa tygodnie spóźnienia w polskiej dystrybucji, ale w końcu mam, w końcu mogę otworzyć. Oczywiście takie produkty znajdziecie na stronie pokelove kropka p l, gdzie serdecznie zapraszam. Tam znajdziecie Pokemony, Lorcanę, Dragon Balla, jak i również One Piece'a. Także zapraszam do openingu. Nie wiem jak wam, ale mi te milk boxy strasznie przypadły do gustu. Oczywiście tutaj mamy iono boxika takiego. Ładnie wygląda. Zobaczmy sobie, co można oczekiwać po takim boxiku. E, tutaj jest rozpiska. Tutaj jest jakiś napis, tu jest boksik. No dobra, po prostu to otwórzmy. No i co do zawartości, oczywiście mamy na start kosteczki, które są różowiutkie i pomarańczowe są te cyferki. Nawet spoczko, nawet okej, nawet mi się podobają. Kolejna rzecz to jest żetonik z iono, ten taki brokatowy, na którym prawie nic nie widać. Ale okej, kolejny żeton do kolekcji. Mamy też kartę promocyjną iono. Otwórzmy sobie, zobaczmy, czy w środku też są te holograficzne karty, te zwykłe takie, e, iono. Jeżeli tak, no to kurczę, powiem wam, że to będą, e, to będzie numer jeden, jeżeli chodzi o te karcioszki. Jak widać, ta iono jest nawet równo wydrukowana, więc może pójdzie do gradingu. Oczywiście zapraszam też do obejrzenia materiału, który wcześniej wrzuciłem w piątek, e, z kart P S A. Odzew naprawdę spoko i naprawdę fajne widowisko. <laughs> A tutaj iono ze znaczkiem, kurczę, takim youtuberskim? <laughs> Coś w tym stylu. Druga, trzecia, no i kodzik, który możecie sobie zgarnąć. Jeżeli chodzi o ten box, jest jeszcze taki deck boxik z iono, który sobie za chwileczkę otworzymy, bo tam w środku są, pod-, podejrzewam, boosterki, a raczej wiem, że tam są boosterki. Mamy tutaj koszuleczki iono i Bellibolta. No cudowne są te koszulki. Ej, naprawdę, kolorystycznie mi się strasznie podobają. Ogólnie za samą trenerką jakoś tak nie przepadam zbytnio. Po prostu chciałem mieć promkę, bo iono, no to wiecie, to jest taka jedna z tych waifu z dodatku Scarlet and Violet, e, więc fajnie mieć po prostu w kolekcji, ewentualnie zgradować czy coś w tym stylu, zostawić sobie na później, ale te koszulki, mimo tego różu, naprawdę mi się podobają, naprawdę ładnie są kolorystycznie zrobione. Bierzemy się za boksika, deckboxa, w którym jest jeszcze, w którym są właściwie znaczniki poparzenia i trucizny. Ok?
No i boosterki. Powinno być sześć boosterków. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć boosterków. A boksik w środku jeszcze ma jedną graficzkę. Zanim jeszcze otworzymy te boosterki, oczywiście kartę iono włożę sobie do koszuleczki. Ok, włożę za chwileczkę do albumu, e, tam gdzie jest miejsce na trenerów właśnie. Połóżmy sobie ją tutaj. Te karty iono niech sobie leżą z boku. No i otwórzmy po prostu sobie dodatki. Nie będę tego szuflował, po prostu otworzę tak jak było, czyli zaczniemy sobie od Temporal Force dodatku. Strasznie są spracowane te, te boosterki, strasznie po, powyginane. Mam nadzieję, że te karty w środku nie są pouszkadzane albo coś w tym stylu. Oczywiście macie kodzik i patrzmy. Mamy Turtwiga, Poochyena, Arbok. Tego Arboka chciałbym mieć w Illustration Rare. Oczywiście Cinccino, bardzo spoczko. Great Tusk, ale to nie ten milujący. Slugma, Breloom i Miraidon. Ok. Pierwszy boosterek bez dropu. Drugi boosterek Temporal Force. Dodatek, no, który mnie dosyć mocno zszokował. Myślałem, że będę grał Gholdengo tylko i wyłącznie po rotacji, a tu się okazało, że jednak, kurczę, no <laughs> Ancient Box jest numerem jeden w tym momencie. Strasznie dobrze mi się gra, bardzo dobrze mi idzie po prostu w wbijaniu poziomu ligowego na Pokémon T C G Live. No ale no nie marudzę wam, po prostu otwórzmy sobie tego boosterka jeszcze. Mamy Great Tuska milującego, przyda się w razie czego. Shaymin jest pierwszym reversem, Marill drugi reverse i Flutter Mane już chyba z pięćdziesiąty dziewiąty. Okej, więc dwa boosterki niestety bez dropu. Paradox Rift, może Paradox Rift coś pokaże. Może ten dodatek coś pokaże. Ogólnie mam dwa Iron Handsy. Potrzebowałbym jeszcze jednego Iron Handsa. Proszę bardzo, kodzik. To jest dla was. I mamy tutaj Pokemoniki. <laughs> Ładne te graficzki. Kurczę, zastanawiam się, czy nie zbierać po prostu tych, tych grafik po prostu od, od tego artysty, tego ilustratora tych kart, bo naprawdę bardzo mi się podobają. Technoradar, ok, przyda się, bo akurat mam trzy tylko. Flamigo, Klawfy i Groudon. No niestety, niestety trzy boosterki i w trzech boosterach totalnie żadnego dropu. Może Obsidian Flames, może tutaj jakiś Charizard albo coś w tym stylu. No nie obraziłbym się. Sprawdźmy. No sprawdźmy. Scyther, ale to jest ten z retreatem, czyli ja potrzebuję tego, bo ogólnie do Gholdengo sobie myślałem o Scytherze i jeszcze Scizorze, ale Scythera potrzebuję tego Zero Retreat, no nie? Żebym sobie mógł w razie czego wycofywać go, tak? I po nokaucie albo coś w tym stylu. Tutaj Inkay, Granbull i Darkrai. No nie! Gdzie są dropy? W ogóle też nie powiedziałem wam o różnicy, bo ten Milk Box jest dosyć wyjątkowym Milkboxem, ze względu na to, że tutaj akurat E, mamy tylko sześć boosterków. Poprzednio było siedem boosterków w każdym takim e, boksie, no nie? Tutaj mamy ich sześć. Ok, lećmy dalej po prostu. Lecimy. Dachsbun, Pies Buła, Tatsugiri, Scovillain, Pokeball w reversie. Strasznie dawno nie widziałem tego, tego itemku. Bombirdier jest pierwszą kartą dropem po prostu w tym odcinku. Bombirdier. Ale fajny bociek. Akurat wiosna przyszła, bociany przyleciały do Polski razem z tym Bombardierem. Więc tego Bombardiera po prostu włożę sobie do koszulki. O, przykleiła mi się karta do koszulki. No nieźle, no nieźle. Karta z Meltanem potrzebowała troszeczkę atencji widocznie. No ale czy jestem zadowolony? No to pokażę ten Lost Origin, bo powiem wam, że jak na razie, jeżeli chodzi o te dropy, to totalnie mnie to nie zadowala. Totalnie mnie to nie zadowala. Tutaj jest czarny kod w Lost Origin, więc możliwe, że będzie jakiś dropik. No sprawdźmy, no sprawdźmy to. Oby nie skończyło się to jakąś holograficzną kartą po prostu, bo byłbym w lekkim niesmaku. A nie chciałbym po prostu, żeby tak się to skończyło. Tutaj mamy Lost Vacuum, Lady jest reversem i Kyurem V. No nie! <laughs> Czyżby to był kolejny Milk Box z Kyuremem V na sam koniec? Poprzednio też trafiłem Kyurema V, no nie? No ludziska, jeżeli podobał wam się odcinek, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby więcej was materiałów nie ominęło. Zapraszam jeszcze do poprzednich materiałów i tymczasem trzymajcie się, siema!